No i lecimy. Jest w tym momencie bardzo remontowany ten hotel. Tu jest taka starsza część, wykwintnie zbudowana z różnego rodzaju kamieni rzeźbionych, klejonych. Niestety rusztowanie w tym momencie zasłania większość okazałości pięknej tego hotelu. A tutaj była piękna sala balowa kiedyś kilka lat temu, ale się spaliła, ponieważ wybuchł pożar. <laughs> Tak, miejsce jest piękne, wyśmienite. Ogromny, potężny park z jednej strony. Obejdziemy to wszystko wokoło. Oprócz tego hektary kwadratowe pola golfowego. Kilometry kwadratowe, hektary to już są <laughs> kwadratowe, jestem bardzo wyśmienicie wykształcony. Nie, jestem bardzo niewykształcony, od razu z góry to uprzedzam wszystkich słuchaczy i oglądaczy, dlatego nie znam się na niczym, tylko umiem mówić głupoty. Jest to hotel częściowo stary, ale część też jest odrestaurowana, a kolejna część jest nowo zbudowana, lecz podpasowana pięknie pod styl pozostałych budynków. Są elementy z kamienia, żeby to ładnie wyglądało, takie akcenty delikatne i tu i tam. Ogólnie bardzo piękne miejsce. Kiedy jest ładna pogoda, to wręcz ostoja spokoju i piękne miejsce do relaksu. Po covidzie powoli, powoli ten hotel się zaczynał wstawać na nogi. Zaczynał wstawać na nogi. Jest tutaj świetna restauracja, bardzo dobre jedzonko. Tylko niedługo nie będzie to dostępne za bardzo dla społeczeństwa publicznego, ponieważ witamy tutaj naszych polskich sąsiadów ukraińskich. Przyjadą tutaj, żeby mogli znaleźć tutaj schronienie przed tragicznymi wydarzeniami, które dzieją się w ich kraju w ostatnich kilku miesiącach. I dlatego też przyjechaliśmy tutaj, mieszkamy całkiem niedaleko. Przyjechaliśmy tutaj zobaczyć, czy moglibyśmy spotkać już pierwszych przybyszy, pierwszych gości z Ukrainy, porozmawiać z nimi, zapytać się ich, co się dzieje, co się wydarzyło, dlaczego tak się dzieje. Z pierwszej ręki chcieliśmy naprawdę ich zapytać i przywitać też gorącym sercem, z pokrzepieniem, że jesteśmy wszyscy razem i wszyscy razem się trzymamy i sobie nawzajem pomożemy, ile możemy. Wiadomo, czasy są ciężkie, dlatego nikt z nas nie ma zbyt wiele w tych czasach, ze względu na koszt życia i ekonomię, która nastała. Się ssapałem, bo nie mam kondycji w ogóle. Patrzcie, ten pieczarka rośnie. O. No i dobrze.
Ale chodzimy tu wokoło i są przygotowania. Na pewno trwają przygotowania, bo wokół jest dużo vanów, jeepów z narzędziami, stolarze, hydraulicy, elektrycy chodzą, instalują, tworzą, kreują, przygotowują wszystkie tutaj te domy. Te, owo tutaj, właśnie te tutaj domy zostają przygotowywane na przybycie naszych ukraińskich gości, żeby mogli sobie znaleźć w końcu ostoję spokoju trochę z daleka od niebezpiecznych terenów, w których zamieszkują w tym momencie. Mamy nadzieję, że będą mogli znaleźć tu ukojenie na jakiś czas swoich nerwów. Materace, tak jak widać, są przygotowywane do spania. Pomieszczenie wewnętrzne są umeblowywane. Ostatnie przygotowania, sami jak widzicie. Ostatnie przygotowywania przed przyjęciem naszych gości. Hotel ten składa się z kilku, jakby to nazwać, części mieszkalnych, nowszych i starszych. Są to apartamenty, są to też domy wolno stojące w niektórych częściach parku, tam w dalszej części z tyłu. Ogólnie rzecz biorąc, około spodziewamy się tutaj 150 naszych ukraińskich sąsiadów znajdzie schronienie, co jest, myślę, że zacne, zacne, wspaniałe. I no nie możemy się doczekać. Nie możemy się doczekać. Tutaj jest kolejne takie ładne podwóreczko wewnętrzne, spokojne bardzo, jak widzicie, też z kamiennymi akcentami, pięknie wyglądające sypialnie wewnątrz. Bardzo ładnie wszystko to przygotowane jest, wysprzątane już, się postarali naprawdę wszyscy tutaj. Brawo dla całej drużyny z Dundrum Hotelu za to, że przygotowali to, przygotowują to w